Zobaczcie ten filmik i dajcie znać, co myślicie.
I have the best news ever.
What? <gasps> Donald Trump died?
Second best news.
The vice president died?
Okay, third best news.
That Elon Musk died?
To jest przerażające, że dzieci uczone są takiej nienawiści do drugiego człowieka, że można cieszyć się z czyjejś śmierci. Przecież te dziewczynki kiedyś będą dorosłe i co? I one będą biły brawo dla kolejnego psychola, który kogoś zamordował tylko dlatego, że ta osoba miała inne poglądy? Albo mało tego, one same kogoś zamordują, skoro już teraz uczone są, że czyjaś śmierć, jeśli ta osoba myśli inaczej niż my, jest dobra, no to one będą miały spaczone mózgi, one będą miały podejście, że można kogoś zabić, jeśli się z kimś nie zgadzają. Jakim trzeba być dzbanem, żeby uczyć czegoś takiego małe dzieci? Jakim trzeba być dzbanem, żeby życzyć komuś śmierci tylko dlatego, że ta osoba myśli inaczej? Wolność słowa jest jedną z najważniejszych wartości, jaką posiadamy. Wszyscy mamy prawo do własnych poglądów. Możemy się z sobą totalnie nie zgadzać, możemy się ze sobą spierać, możemy sobie ręki nie podawać, ale nie możemy życzyć drugiemu człowiekowi śmierci. Walczmy z tym, bo to nie jest tylko w Stanach Zjednoczonych. To dzieje się także u nas w Polsce. Przecież widzimy, w jaki sposób emocje polityczne eskalują w naszym kraju. Widzimy, w jaki sposób ludzie, którzy myślą inaczej, zaczynają się zachowywać, jak ta agresja przenika do życia publicznego w Polsce. Ja mam prawicowe, konserwatywne, konserwatywno-liberalne poglądy i mam do tego prawo. Jeśli się ze mną nie zgadzacie, trudno, ale to jest moje prawo. Ja także uważam, że wy macie prawo do swoich poglądów. Jak wszyscy będą mieli takie normalne podejście, to może będzie żyło nam się naprawdę troszeczkę lepiej.